Bartek, zawsze to był trudny teren dla nas w historii, tylko dwukrotnie tutaj wygrywaliśmy, natomiast patrząc na początek tego spotkania, pierwsze 30 minut, wszystko układało się po naszej myśli i trochę tak na własne życzenie daliśmy tlenu Chrobremu i zaczęły się problemy po tej 30 minucie.
No tak, druga połowa, mam nadzieję, że taka ostatnia była. Drugi raz się takie coś nie może powtórzyć. W pierwszej gdzieś to fajnie wygląda, powinniśmy dołożyć drugą bramkę, a w drugiej wychodzimy i zapominamy, jak się gra, nie robimy tego, co trener chciał, taktycznych rzeczy. Tracimy w 10 minut dwie bramki, gdzie to nam się nie zdarzało. Kubeł zimnej wody dla nas i musimy wyciągnąć wnioski, bo tak jak powiedziałem wcześniej, my na razie jeszcze w tej lidze nic nie zrobiliśmy, to jest dopiero początek i musimy się spiąć i tak jak mówię, teraz jest jakaś przerwa reprezentacji, popracować i każdy kolejny mecz będzie ciężki, nie ma drużyn w tej lidze słabych. Dzisiaj to Chrobry pokazał, w drugiej połowie wyszli, strzelili dwie bramki, tak my za łatwe błędy, tyle.
Dobry na pewno ten początek, dużo dośrodkowań z lewej strony. Tam widzieliście chyba swoje szanse, bo sporo było dośrodkowań, między innymi potem padła bramka i brakowało chyba tego, żeby zamknąć to spotkanie na 2-0, bo grałoby się wtedy pewnie zdecydowanie łatwiej.
No tak, gdzieś były te sytuacje jeszcze w drugiej połowie, powinniśmy to dalej robić, a no nie wiem, no tak jak mówię, może nie tyle doświadczenia, ale takiego, no żebyśmy, no tak jak to trener teraz w szatni powiedział, no my musimy wyjść w takim meczu, prowadzimy 1-0, strzelić drugą, trzecią bramkę i zamknąć mecz i nie ma co mówić, zawaliliśmy. Mamy, tak jak mówię, 2 tygodnie, dużo pracy przed nami, to jest tak jak naprawdę początek, tak jak mówię, nic jeszcze nie zdobyliśmy i tyle.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.